Sędzia, widząc radość zgromadzonych, postanawia ogłosić, że w tej sprawie odbędzie się konkurs na najlepszy kostium, co wywołuje salwy śmiechu. Jurorzy zainspirowani tą zabawą zaczynają rozmawiać o własnych pomysłach na śmieszne kostiumy na przyszłe rozprawy, tworząc jeszcze bardziej komiczną atmosferę. Sędzia wręcza kolorowe wstążki na najlepszy kostium, co sprawia, że cała sala sądowa wypełnia się radością. Oskarżony z szerokim uśmiechem na twarzy nosi papierową koronę i trzyma trofeum w kształcie gumowego kurczaka, stając się bohaterem tego rozrywkowego dnia w sądzie. Sędzia, oskarżony i ława przysięgłych pozują do zabawnego zdjęcia grupowego, wszyscy razem. Śmieją się z tego niezapomnianego momentu. Tło sali sądowej jest udekorowane kolorowymi balonami i serpentynami, tworząc radosną atmosferę, która zupełnie różni się od zazwyczaj poważnej natury postępowań sądowych. Na zakończenie sędzia ogłasza, że każdy miesiąc w sali sądowej będzie miał swoją dzień zabawy, co wywołuje entuzjastyczne okrzyki wśród zebranych. Na twórczym kalendarzu sądowym pojawiają się rysunki przedstawiające różne zabawne aktywności planowane na przyszłe rozprawy, takie jak konkursy kostiumów i sesje opowiadania dowcipów.